Cześć, tu Ania po godzinach. Witam Was z toporkiem w ręce. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, troszeczkę tutaj pozmieniałam, to znaczy dorobiłam trochę więcej zboża. Tak tutaj pod tą, pod tymi deskami jest woda i to sobie tutaj tak rośnie, także dorobiłam troszeczkę więcej zboża, żeby mieć dla koni, jak już w końcu je złapiemy. Bo pamiętam, że, że obiecałam, że będziemy oswajać konie. Ale właśnie sobie uświadomiłam, że żeby oswoić konie, to znaczy oswoić można bez siodła, ale jeździć, żeby, żeby jeździć na koniu, potrzebne jest siodło. A siodło można dostać tylko i wyłącznie w twierdzy, która się znajduje w Netherze. Nether to jest taka jakby osobna kraina gdzieś tutaj poza tym światem, do której trzeba zrobić portal i tam się przez ten portal można dostać do tej krainy. I ona jest taka mroczna, ciemna, dużo w niej lawy i ciemności. I tam się znajdzie taka twierdza i w tej twierdzy można znaleźć siodło. Ale żeby zrobić portal do Netheru, potrzebujemy y, obsydianu. Obsydian y, to jest y, połączenie wody z lawą, ale wydobyć taki obsydian można tylko i wyłącznie diamentowym kilofem. Więc musimy mieć diamenty, żeby zrobić sobie diamentowy kilof. A żeby z kolei wydobyć diamenty, to potrzebujemy kilof żelazny. Ja już sobie taki zrobiłam i na potrzeby odcinka znalazłam diamenty, więc idziemy wykopać diamenty. Jestem na peaceful, żeby mi nie, żeby, żeby mnie nie zaatakowały jakieś stwory, bo chcę wam pokazać po prostu, jak to się robi. O, widzicie? I tam już sobie na mapie zaznaczyłam, że diamenty są tam, więc tam idziemy. O, i tam jeszcze znalazłam wioskę. Po coś miałam? A, po marchewki miałam iść do wioski. Dobra, najpierw pójdziemy po diamenty, żeby wam pokazać, jak się robi portal do Netheru. Potem sobie pójdziemy do tego Netheru. Przypuszczalnie od razu nie znajdziemy mm, twierdzy w Netherze, więc pewnie trzeba będzie poświęcić parę minecraftowych dni na szukanie. No ale zobaczymy, może się uda. W każdym razie idziemy teraz po diamenty. Mam nadzieję, że pamiętam, jak tam się szło dokładnie, bo sobie tylko zaznaczyłam, że one tam są gdzieś. Tutaj jest mnóstwo... O, chyba sobie bardzo dokładnie zaznaczyłam światełkiem. Dzień dobry, koniu. Może cię kiedyś oswoję.
Ty nie musisz iść tu. Dobra, idziemy za światłem. Idziemy za światłem, weźmiemy sobie e, do łapki to, bo to nam się bardziej przyda. O, tutaj możemy wydobyć dużo rzeczy, ale idziemy po diamenty, które znalazłam. Diamenty znajduje się bardzo, bardzo, bardzo nisko na dziesiątym, jedenastym, dwunastym, ósmym, dziewiątym poziomie. Także właśnie, o, tutaj sobie przygotowałam ścieżkę. Także właśnie jesteśmy teraz, jak widzicie, pod mapą na trzydziestym drugim i idziemy dalej za światełkiem. O, to czarne, to ciemne, to jest obsydian, właśnie połączenie wody z, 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 z lawą. Tutaj musimy uważać, żeby nie spaść. I co dalej? Aha, to chyba mam rozwalać po prostu. Nie mam łopatki, no to łapką. Tak, to jest zejście na dół. O. To czerwone to jest redstone. To się przyda do robienia redstone'owych różnych rzeczy. To w następnym, w którymś z następnych odcinków będziemy robić rzeczy z redstone'a. A tymczasem tutaj jest wyjście, tu musimy iść na górę, a tymczasem idziemy dalej za świeczkami. O, widzicie, jak się woda złączy z, z lawą, to powstaje obsydian. Właśnie. Idziemy, idziemy. O, i są diamenty. Ja już tutaj pokopałam naokoło nich, także tylko zostały nam do wykopania, ale nie miałam żelaznego kilofa. Także jak widzicie, blok diamentu, ruda diamentu. O, i nam wyskoczył jeden diament. Kiedy już będziemy, o, widzicie, też muszę was nauczyć, jak się enchantuje, bo można zenchantować taki yy, kilof na przykład. Ile mamy? Pięć diamentów. I wtedy jak się zenchantowanym yy, kilofem, tutaj mamy do wydobycia dużo żelaza, dobrze. I tutaj redstone. Ok, to wydobądźmy, wydobądźmy, wydobądźmy sobie ten redstone. On się tak świeci, jak się wydobywa. I to jest taki proszek czerwony. Ok. Co tam? Tam jest to, że... Dobra, wydobądźmy jeszcze sobie to żelazo, bo żelaza nigdy dosyć. Ok. I tutaj jeszcze, tu już oddzieliłam, bo tutaj było też dużo lawy. Oddzieliłam tą lawę, żeby nam się nie wylała. Ok. Mam nadzieję, że tutaj też nam się nie wyleje. Ok, dobra.
Dobrze, to teraz idźmy z powrotem i zrobimy sobie portal do Netheru. Dobra, to wydobądźmy to też. O, i, i już mamy dwadzieścia osiem czerwonych proszków. Dobra, to to też. Jak wiecie, nie należy stawać na tym klocku, który się będzie wydobywać, bo może na przykład tam być lawa. Możemy utonąć w lawie. Ok, wychodzimy stąd. Następnym razem przyjdę tu powydobywać różne inne rzeczy. Jest, jak widzicie, jest dużo tego. A, i w ogóle ten, ten yy, diament był, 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 był na tej wysokości tutaj gdzieś, czyli na jedenastym, dwunastym poziomie tutaj wisiał. Także tak właśnie w ten sposób na jedenastym, dwunastym, dziesiątym się znajduje diamenty. Ok, idziemy teraz na górę, czyli tutaj. Tam jest jeszcze dużo, dużo do zwiedzenia, no ale chcę Wam pokazać ten nether. A nie, musimy przecież wydobyć obsydian. Mam, mam, dobra. Do zbudowania portalu potrzebny nam jest, potrzeba nam jest minimum dziesięć obsydianów. Więc zróbmy sobie teraz crafting. A, jest, jest crafting, dobra, nie musimy robić. Zróbmy sobie crafting, postawmy go sobie tutaj. A patyki mam, patyki mam na patyki. Dobrze. Czyli zróbmy sobie diamentowy kilof. Dzień dobry, kilofie diamentowy. No i teraz pytanie za sto cztery punkty. Gdzie ta lawa jest? Czy jak będziemy tutaj kopać, to nam się yy, uda wykopać tego diamenta, czy będzie pod nim lawa i nam wpadnie ten diament? Więc ja proponuję, przejdźmy tutaj. Może tutaj nie będzie. Diament, nie diament, tylko obsydian niestety się dosyć długo kopie. Jak widzicie, to trwa. O, udało się. Raz. Dobrze. I od razu wyskakuje, w razie czego gdyby się okazało, że pod tym diamentem jest lawa, pod tym obsydianem jest lawa. Dwa, okej. No dobrze, to żeby nie przeciągać filmiku, to ja teraz wykopię dziesięć diamen-, dziesięć obsydianów i za chwilę się widzimy z powrotem. Ok, wykopałam dziesięć obsydianów. Widzicie, mam tutaj. Trochę to trwało, bo niestety bardzo długo się wykopuje obsydian. Więc zabieramy nasz crafting i idziemy na górę.
Dobra, ten zbijemy i tu sobie zaznaczymy, że tu trzeba zejść na dół. Ok, gdzie dalej? Musimy wrócić tą samą drogą. Ok, ok. Idziemy, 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 idziemy. W sumie dosyć fajna jest ta jaskinia. Można by w sumie tutaj zrobić tą wejście do portalu, wejście do Netheru, ten portal, ale zrobimy sobie gdzieś blisko domku, żeby nie biegać. Ok. Dobrze. Hej, no dalej, hops. Dobra, dom jest tam, tak. To idziemy do domu. Idziemy do domu i zrobimy sobie, więc do zrobienia portalu, oprócz tego, że potrzebujemy obsydian, to jeszcze będziemy potrzebować zapalniczkę. Zaraz Wam pokażę, jak się robi zapalniczkę. Jest do tego potrzebna sztabka żelaza i, i, i chyba patyk. Zaraz sobie przypomnę. Nie, nie patyk. Krzesiw... O, krzemień. Na szczęście mamy dużo krzemienia, więc nie będzie problemu. Dobra, jeżeli tutaj mamy dom, to może sobie tutaj na tym wzgórzu zrobimy portal. O, takie jest dosyć ciekawe wzgórze, to sobie tutaj zrobimy portal. Będziemy go widzieć z domku. Ok. Więc tak, portal robimy w ten sposób, że wykopię sobie tutaj dwa klocki, żeby nie był za wysoki ten portal, bo można by na, na tej ziemi, ale ja sobie go o tak tutaj wbiję w ziemię. I teraz raz, raz, dwa, trzy, dwa, trzy. Teraz damy sobie taki klocek. I teraz raz, dwa. O tak.
Dwa. I tutaj sobie damy też taki klocek. O, i hopsa, auć. O, i mamy tak. Także tutaj są raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tutaj dwa i w ten sposób jest zrobiony portal. Tu sobie ładnie go przyozdobimy. Damy mu świeczki. Ok, z domku go będzie widać. Więc teraz zrobimy zapalniczkę. Czyli, tak jak mówiłam, krzesiwo i żelazo. Nie mam żelaza tutaj. Trzeba iść do domu. Dobrze, że blisko domu robimy ten portal. Na szczęście w domu wiem, że jest żelazo. <clears throat> Tam nam ładnie rosną drzewa, które trzeba będzie potem ściąć. <clears throat> W którymś z odcinków zrobimy też ładniejszy dom, bo ten jest taki sobie. Ok, mamy. Schowamy diamenty. Jeszcze dwa nam zostały. <clears throat> Przepraszam. Ok, czyli robimy tak i tak. Nie. Odwrotnie, tak. Na górze żelazo, na dole krzemień. I mamy zapalniczkę. Ok. I możemy iść do... O, widzicie, jak fajnie widać. Do netheru sobie pójdziemy teraz. Podpali, <clears throat> podpalimy. Ok, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy tą zapalniczką na, na któryś z tych bloków tutaj wewnątrz tej otwartej przestrzeni. O, zapalił się. No i w tej chwili możemy papa domku, papa kurczaki. Wchodzimy w tą przestrzeń i teraz się pobiera teren złowrogi netherowy. No, halo, halo. Dzień dobry. O, ale nam się super trafiło. Po prostu rewelacyjnie jesteśmy w twierdzy. No, po prostu super. Szczę- szczęście, że nie tutaj na tym klocku, bo wychodząc byśmy wpadli prosto do lawy. O, pięknie, po prostu rewelacyjnie, nie musimy szukać twierdzy, a już się bałam, że to zajmie nam ileś dni minecraftowym, minecraftowych, zanim znajdziemy twierdzę. A jesteśmy w twierdzy. To teraz sobie oczywiście zrobimy tutaj, yy, zaznaczymy sobie na mapie punkt, portal, OK, back. I teraz już nie powinniśmy zginąć. No i w takiej twierdzy to musimy znaleźć, yy, jak one się nazywają? Musimy znaleźć skrzynki, bo w skrzynkach możemy znaleźć siodło.
Oczywiście drogę sobie musimy zaznaczyć, żeby nie zginąć. Oczywiście gdybym była na, yy, na jakimś yy, innym poziomie niż Peaceful, no to wiadomo, tutaj latałyby takie potwory i strzelałyby. O, tutaj powinno coś być. Tu powinno być tak zwane serce. Nie ma? Nie ma. A jednak nie ma. O, widzicie, tutaj jest y, spawn takich stworków, które latają i strzelają ogniem. Y, I jak je się zabije, to się dostaje pałeczkę blazową, bo to są blazy. Oczywiście wybiorę się tutaj może w następnym odcinku, y, jak y, zrobię inny, inny ten, jak on się nazywa? No nie peaceful, tylko na easy się zrobię i wtedy zobaczymy. No zobaczmy. O, świeczki mi się skończyły. Dobra, mamy tutaj jeszcze troszeczkę. Na szczęście mamy węgiel. Dobrze, tutaj tędy szliśmy. No kurczę. Ja chcę znaleźć skrzynkę jakąś. I znowu nam się skończyły. Okej, to zrobimy tu. O, mamy. Mamy, na szczęście jesteśmy przygotowani na różne, na różne różnistości, więc nie ma problemu. Idziemy tutaj. Czy tutaj znajdziemy coś? Nie. To idziemy dalej. No dobra, tu jest też już koniec. I co teraz? O kurczę. Znaleźliśmy się w twierdzy. I co tu mamy? Wow! Tu mamy dziurę. Zobaczmy, co tutaj.
Tam nic nie widać, żeby coś ciekawego było. No dobra, to w takim razie zbierajmy te świeczki. Tu nie ma co iść. Tutaj też nie ma co iść, czyli postawimy tutaj, że tu nie ma co iść i tu nie ma co iść. I w zasadzie to chyba tutaj też nie ma co iść. Chyba że tam jest jakieś zejście na dół. Trzymać się shiftem. No nie ma zejścia na dół. Ojejka, jejka. Czyli tutaj też nie ma co iść. Dobra, grzybku, chodź tu do mnie. Będziemy potem hodować grzywki, grzybki. Okej, czyli tutaj też nie ma co iść. To sobie pójdziemy inną drogą. Tu już byliśmy? Nie. Czy to nam coś da? Dobra, jeszcze może tutaj, że tutaj schodzimy na dół. Czy to nam coś da? Tam na końcu chyba nie. A tu też nic. O matko. Ale nam się twierdza trafiła. Czy tu jest gdzieś jakieś zejście na końcu? No też nie. O kurczę. Szkoda. Szkoda, szkoda, bo fajna, fajne miejsce. Fajnie w twierdzy sobie wylądowaliśmy. Także jako, że już dwadzieścia minut odcinka minęło, to ja teraz yy, poszukam takiego miejsca, gdzie są skrzynki yy, bez was i za chwilę się widzimy. No więc powiem wam, że biegam tutaj po tej twierdzy i faktycznie nie mogę znaleźć niczego, yy, co by przypominało yy, taki środek, gdzie powinny być skrzynki, ale znalazłam w twierdzy glowstone, więc sobie go teraz wydobędziemy i skończymy odcinek i w następnym odcinku, jak już dojdę do tego, gdzie jest, yy, gdzie jest to, yy, no jak się nazywa, ten środek twierdzy, to wtedy yy, wam pokażę.
I, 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 i wtedy zobaczymy, jak można zdobywać y, siodła. A tymczasem, jak widzicie, z takiego glowstone'u wypadają takie żółte proszki. Jasnopył to się nazywa. I je jak się wsadzi cztery sztuki, to się uzyska właśnie taki glowstone, który właśnie teraz rozbijamy. I on świeci w ciemnościach, jak widzicie. Mam nadzieję tylko, że nie wypad-, nie wyleci lawa spod tego, bo niestety w takich twierdzach to trzeba uważać na lawy. No i tutaj nic po prostu nie znalazłam. Także już po prostu nie wiem, gdzie mam szukać tego. Okej. Tutaj nie ma co. Ja już myślałam, że tam było tak fajnie. Tu. Czyli wracamy. Wrócimy sobie do domu. Tam jest portal. Muszę wybrać jakąś inną drogę po prostu. Bo jak widzicie, tutaj to nic nie daje. Może tam. Ach, jeszcze kawałeczek zobaczmy. No, może, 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 może. O, tutaj znowu są blazy. No, to jak przyjdziemy tutaj yy, nie na peaceful, tylko na easy, to tutaj będziemy nieźle mogli powalczyć. No i co? I tu jest znowu koniec. Kurczę. Tu jest koniec. Tu są blazy. Zostawimy jedno światełko. Czyli tutaj postawimy przy murku, że tutaj są blazy. O, to tam też są, bo to jest, ten jest też przy murku, a tam nie ma nic, bo jest na środku. Tak sobie tutaj to roz, roz, yy, rozpoznają w ten sposób. Ok, czyli tutaj można iść, bo coś tam znajdziemy, ale nie to, o co nam chodzi. No dobrze, to jeszcze zobaczmy tutaj. W zasadzie to tu jest takie miejsce właśnie, jak to powinno być. Skrzynkę. Ja chcę skrzynkę. Ups, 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 ups. Wow. Dobra, tu nie ma skrzynki. Chodź, światełko.
Czyli tutaj skrzynki nie ma. A tutaj światełko? Może tutaj w końcu... Uuu, schody są. Są schody, jest nadzieja. Tylko że... A nie, są schody dalej. Okej, idziemy dalej. Zostawmy sobie światełko. No, no, no. Jest nadzieja i znaleźliśmy brodawki. Okej, to je zbierzemy w drodze powrotnej. A tymczasem... I znowu znaleźliśmy brodawki. Okej. Ale ja chcę... Ups. Skrzynki. Nie ma tutaj. Tu nie ma co iść. Okej. Świeczki zbieram. Tu nie ma co iść. Okej. To idźmy na górę. U, jak ciemno. I co tu mamy? Tutaj też nie mamy skrzynek. Nie, nie, nie. No kurczę. Niemożliwe, żeby była twierdza bez skrzynek. Dobrze, to w takim razie zbierzemy brodawki i sobie zasadzimy koło naszego domu. To też zbieramy. I w takim razie za momencik skończymy i w następnym odcinku na pewno gdzieś w końcu znajdę skrzynki. Ok. I mamy schodki neterowe. Ok, to jeszcze te zbierzemy też. To jest y, Soul Sand, tak to się nazywa, czyli piasek dusz. Tak się powoli po nim chodzi i tylko na nim rosną te brodawki. A te brodawki są potrzebne do tego, żeby robić jakieś tam eliksiry. Ale to innym razem. Dobrze, to tu jeszcze wrócimy, albo tak zostaniemy i będziemy dalej szukać w następnym odcinku. Dobra, tam na górze byliśmy, to nie ma sensu w sumie tutaj wracać. Ops. Okej. Tutaj już nie ma sensu wracać. Skoczmy jeszcze tutaj na górę, zobaczmy, czy coś jest. Światło? Czy coś tutaj jest? Nie ma. Nie ma, nie ma. No ja chcę skrzynkę.
Dobrze. Okej, to w takim razie papa, trzymajcie się, do następnego razu. Pa.